Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jesteśmy w katedrze, gdzie wchodziliśmy na filmie u Damiana. Jeśli tego nie widzieliście, to bardzo serdecznie zapraszam wejść do niego, zobaczyć, no bo naprawdę, no trochę się... Słuchaj, mo możesz...
No, znowu, znowu, znowu z tym przywitaniem.
Czekaj, w sumie nie, czekaj, jak się wcinasz, skoro się wcinasz, to teraz proszę, poproszę suby.
<laughs> Ho, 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 ho.
Yy, no, no słuchaj, ja nie wiem, wcinasz się, to teraz ładnie poproś widzów, żeby zasubskrybowali. Nie, ja cię ładnie proszę, ja ci nie grożę.
<laughs> To ty poproś.
No ja, ja bardzo serdecznie proszę, żebyście zasubskrybowali ten kanał, bo bardzo dużo osób, które ogląda, nie subskrybuje. Teraz Griz, twoja kolej, ty poproś.
Griz przekona więcej osób.
No ja cię bardzo proszę, żebyś poprosił o suby.
Ja też cię bardzo proszę, Griz, żebyś... Tak, osoby, osoby.
O suby, tak.
O oglądających, żeby było ich więcej, żeby wszystko się rozrastało.
Tak, bo dużo osób ogląda, a nie subskrybuje, więc jeśli ktoś ogląda, to... Tak. No.
Zobaczymy, czy poprosi.
Ja jestem bardzo ciekawy w sumie, czy poprosi.
Czy nie. Ja też jestem ciekawy.
To ten tek jest.
To...
Y.
<laughs>
O, udało się zrobić coś, czego Griz jeszcze chyba nigdy nie robił. Tak wygląda jakby... No. Zostawcie mu suba czy coś. No, dziękuję ci bardzo. No to możemy...
O, i elegancko i teraz...
I łapkę w dół.
Puu.
Sami w sumie poszedł w dół. E... <laughs> Nieważne. To znaczy górę.
Dobra, czyli co, chyba mamy iść za nim, nie?
O, dobra, poprawił się. Tak, bo właśnie to przejście się otworzyło. W sumie to jakieś ukryte było, nie wiem, o co tu chodzi.
O, stary.
Po co te łapki? No one poprawiają zasięgi filmu. Jak ktoś da łapkę w górę, to film się u większej ilości osób pokaże.
To jest...
Chore.
Wiesz, co jest chore? Tutaj to jest chore, zobacz, tu są wszędzie banery.
Co? Ty. To nie są te banery, które były u niego wieży? W wieży?
No właśnie, Griz, czy to jest twoje? A, czyli, czyli, to, to, czyli to jest jego, czyli to jest jego.
Yy, a, czyli to jest twoje. Yy, dobra, ja mam jedno pytanie, bo mi się tu jedna rzecz kompletnie nie zgadza. Bo ty mówiłeś, że idziemy po jakiegoś twojego przyjaciela, który czeka wewnątrz katedry. A jesteśmy w jakimś tajnym przejściu, nie wiem gdzie, są tu twoje banery. Gdzie jest ten twój znajomy, przyjaciel?
No, w sumie to jest dobre pytanie, szczerze ci powiem, bo...
Jest tu, ale gdzie? Bo ja... Nie no, nie, jeny, co to jest? Tam są jakieś czaszki.
Obok nas, ale ja go nie widzę. Gdzie on jest niby obok nas?
Ty, ty, chodź, chodź to zobacz, patrz.
Oczy szeroko otwarte, synek. No, no, okej, dobra, to ja wezmę sobie lepiej miecz w dłoń, wie, wiesz o co chodzi.
Ty, patrz, tu są jakieś czaszki, co to jest?
O, wygląda na jakiś ołtarz, ołtarz, do ołtarza ciężko to nazwać.
Nie wiem, szczerze to jest to... Jest to trochę przerażające. A czemu są tam czaszki i czyje to?
O. No, w sumie dobre pytanie, w sumie dobre pytanie. A mogę sobie tą czarną zabrać?
Albo w sumie, w sumie nie, chwila, chwila, stop, nie. Nie odpowiadaj, nie odpowiadaj, ja nie chcę wiedzieć, czyje to czaszki.
Mo- a, a mogę tą czarną? Tą czarną? Tą czarną mogę sobie wziąć?
Przyszedł i już chce kraść.
O, o, a już myślałem, że uda mi się zakosić jedną czarną tą czaszkę.
Ale po co ci ta czarna czaszka?
Jak... Ale stary, no przecież bym ją tak na pal nabił u nas w wiosce. Wszystkich byśmy odstraszali. Zabiliśmy nie wiem kogo, ale kogoś tam zabiliśmy.
Twoją nabi- nabiję na pal. Słyszysz?
Yy, yy,
Podpadłeś. A co to właściwie za pomieszczenie? Bo w sumie zagadałem się z Grizem i...
ej, w sumie zaczyna mi się to podobać, ale nic nie widzę.
Jest to co? Stary, znalazłem wino.
Yy, możemy sobie zabrać troszeczkę tego wina?
Griz, to twoje? E, a to w sumie skoro...
O, ty, ty już sobie zabrałeś, ty już sobie zabrałeś.
Ja, ale tylko w łapce trzymam. Y, zapytajcie towarzysza? Zapytajcie towarzysza, ale jedynym moim towarzyszem jest teraz Damian. Damian, mogę wino?
Yy, poczekaj, bo chyba nie chodzi mu o mnie. Yy, zapytacie, zapytacie.
Y, mojego towarzysza. To ja, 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 ja to tu odłożę.
Yy, wiesz co, ja szczerze ci powiem, że ja zaczynam się coraz bardziej obawiać, bo to wszystko robi się takie straszne.
Ja, ja nic nie wziąłem. No to jest dziwne, to jest naprawdę... Słyszeliście to? Co?
Co takiego?
Ja nic nie słyszałem. Pewno nic. Ale co słyszałeś? Y, słuchaj, mógł... Huk.
Nie wiem, nie wiem, mi, mi coś się, mi się coś nie...
Y, słyszałeś jakiś huk, Damian?
Czekaj, tu, ej, co tu jest? Co tu jest?
Co to jest za pomieszczenie? Tu jest jakaś książka. Y, tak, czytam, czekaj.
Czytasz ją?
Chłopak został wygnany z własnego domu. Własna rodzina się go wyrzekła. Nie mogłem przestać myśleć o ich okrucieństwie wobec niego. Młody książę wygnany za to, że zainteresował się odrobiną magii. Znaczy, czekaj, co? Yy, byłem przy jego narodzinach, w jego najgorszych chwilach życiowych. Yy, nie znam się wiele na magii oraz osiągnąłem tylko rangę adepta. Przekażę mu całą wiedzę, jaką sam posiadam. Od poprzedniego wpisu minął rok. Przekazałem młodemu prawie całą wiedzę, jaką posiadałem, ale on i tak wykazuje zainteresowanie bardziej w kierunku mrocznej magii. Nieważne jaką drogę obierze, i tak będę go wspierał, nie zostawię go tak jak jego rodzina. O kim to?
Yy, dobre pytanie, ale wiesz, że tutaj jeszcze jest kolejna ten?
Nie wiem.
Kolejna część? Jeszcze jest jedna karta, której nie przeczytałeś.
O, czekaj. Nauczył się kontrolowania sił natury. Przywołanie piorunów wydaje się jego ulubionym zajęciem? Jestem pewien, że zostanie wielkim magiem i osiągnie wielkie... Aravo. Kim jest Aravos?
Yy, um, mi się wydaje, że to była chyba książka o Grizie. Yy, wiesz co, bo jak ty to czytałeś, to ja się tutaj rozglądałem i w ogóle tam jakiś zombiak przyszedł.
Ale... Ty, bo tu jest... No. Gdzie?
Yy,
Moim jedynym... Czekaj, czy chwila, chwila!
spójrz sobie tutaj.
Co?
Spójrz sobie na to. Co tutaj pisze?
Co jest? Aravos Crowley...
Jeszcze się zobaczymy. Griz?
Nie po-, nie, nie podoba.
Chciałbyś nam to wytłumaczyć, bo...
Wiesz co, ja, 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 ja się kawałek cofnę, znaczy z drugiej strony idzie do nas zombiak i tutaj jest generalnie grób i nie wiem, ja jestem zgubiony.
Już czas, ale już czas na co? Chłopcy, tak?
Na co takiego?
Yy, nie podoba mi się to. Idźcie na górę, pilnujcie wejścia. Prze... No dobra.
Okej, dobra.
Yy, idziemy? Gdzie jest ten...
Mamy się obawiać czegoś? Griz, mamy się czegoś obawiać?
Yy, gdzie, gdzie, gdzie? Tak.
Oh damn. Y,
Czekaj, bo tu jest gdzieś ten zombiak, żeby on Grizowi nie przerwał. Yy, tu jest. I tam jest jeszcze szkielet.
on tu jest. Stary, on tu jest. Ta, to coś, to, to coś, co wypuściliśmy.
No. Ty, on tu jest. Faktycznie, dopiero to zobaczyłem.
Czekaj, co tam się... Nie? Nothing?
Nie, nic się chyba nie... Dobra, czekaj, chodź.
On, on, on jakieś zaklęcia chyba rzuca.
Co jest? Czemu tu jest...
Czekaj, leję te zombiaki.
Ile tu jest zombiaków? Ała! Co jest?
Co tu się dzieje?
Nie wiem, nie podoba mi się to, ale ała, ugryzły mnie.
Ej, stary, patrz co jest po drugiej stronie tego.
Czekaj, co jest? Co jest?
Patrz, patrz co jest po drugiej stronie.
Co?
Kto jest...
Co jest? Skąd on się tu...
Czekaj, czekaj, bijemy, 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 bijemy.
Czekaj, bijemy ich, bijemy ich, bijemy ich. Wszyscy? Y aż sobie szybko zjem.
Chyba wszyscy, chyba wszyscy. Patrz co.
Ja pi... Zniknął!
Boże.
Y czy to był... Nareszcie. Y Dobra, trzeba o tym powiedzieć Grizowi, to mi się naprawdę nie podoba.
Czekaj. Nie, mi też...
Jesteś z po...
Czekaj.
Jesteś z powrotem.
On go...
Kogo?
Czy on, czy on kogoś...
Co? Y...
Co jest?
Czekaj, gdzie... On dalej tam...
Griz? Griz?
Ty, ktoś stoi obok niego. Patrz.
Gdzie? Ja nikogo... Ej, rzeczywiście ktoś tu jest.
Koniec tu przy... Griz? Chciałbyś nam tu wytłumaczyć, co się dzieje? Kto to jest? No...
Może lepiej schowaj ten łuk, to jest jego przyjaciel, nie?
Nie wiem, stary, w tej chwili zobaczyliśmy jakiegoś gościa z białymi oczami na górze, tak trochę... No jestem zaniepokojony, wiesz?
No ja też jestem zaniepokojony i... Yy, ja go nie próbuję, ja go nie próbuję atakować, proszę się ode mnie odczepić.
Spróbuj tylko go... Białe... No stoi jakiś gościu z białymi oczami, zaatakowała nas masa potworów, a jak chcieliśmy się mu przyjrzeć, to zniknął.
Biały od, od niebieskiej koszuli. Masakra, stary, obawiam się.
Awarosie...
To, to jest przestraszne, naprawdę.
A, a, Arawosie, wiesz kto to... Słuchaj, jeśli wiesz kto to, to nam po prostu powiedz, bo my tutaj... No zwariujemy. Nie wiem, co ty... No...
Masakra.
Nie domyślacie się. Domyślasz się czegoś?
Yy, nie mam pojęcia. Naprawdę, nie, nie mam pojęcia. Nie wiem, nie wiem, co mam myśleć. Jakaś postać wzięła się znikąd, była jakaś świątynia, zrobiliśmy kabum przez przypadek, wyszedł sobie jakiś świr, Świr z płynem do naczyń w oczach, takim białym kokosowym i kurczę, był na górze.
Jakiś coś? Był na górze. Tak, stał na górze przy wejściu do katedry.
Ale nie był po naszej stronie, tylko po tamtej drugiej, za tą lawą. Nie wiem, czy to coś zmienia.
Yy, Arawosie, możesz... Czekaj, to po niego tu szliśmy? I swoją drogą, czemu ten sarkofag jest taki... A w sumie wolę nie wiedzieć.
No, o, no, czy, czyli było bum bum.
Słuchaj, to... Bum bum, o, okej. To co teraz właściwie?
Uff. Ja biegnę za Grizem, bo czuję się tutaj najpewniej przy nim, nie?
W sumie prawda, w razie co to Griz nas będzie tutaj ratował.
Bo
Oh.
on mówi, że jest silniejszy od Griza, jak dobrze pamiętam?
Czekaj, ale kto to mówił?
Więc nie.
To, był, to mówił Griz, czy ten taki... Co? Już nie.
Już nie.
O!
Czy jesteśmy na wygranej pozycji? Elegancko, elegancko, bardzo.
Tak. O, stał tam obok tego pająka tam po drugiej stronie.
No, po drugiej stronie był.
Czyli ja się teraz rozglądam, bo... Wydaje się, że on potrafi znikać tak samo jak Griz i szczerze, boję się, że się zaraz pojawi za plecami i nas wrzuci do tej lawy. O!
Wiesz co? Ja sobie odejdę chyba kawałek tutaj.
Szkielet spadł z nieba. Ale gdzie? Aha, żeby nie spaść.
Nie, nie podoba mi. No, żeby nas nie wrzucił do lawy tak naprawdę, bo będzie problem z tego wyjść. Oh my god, obawiam się.
A, a tu... A nie, tu nic nie było. Dacie radę tu prze... przejść. Jak mamy tu przejść?
No, w sumie dalibyśmy radę przeskakując do góry.
Ty w sumie wejść tam do góry, no. Damy radę przejść.
Czekaj, no...
Damy radę przejść. To na pewno. Tak, dobra, chodź Damian, idziemy, idziemy. Nie ma co tracić czasu.
Dobra, czyli przeskakujemy, tak?
Tak, przeskoczymy. Yy, to było tędy.
Nie wiem, mi się wydaje, że Griz chciał coś zrobić.
Czekaj, nie w tą stronę. No, chciał coś zrobić.
Jakoś tam pomóc i...
Ale szczerze, nawet jeśli chciał, to w tej chwili to może lepiej niech oszczędza swoją moc na to, co...
O, nie rob mnie, nie rob mnie, nie rob mnie.
Co nie rąbnie.
No ten creeper, się wystraszyłem. Przecież wiesz, jakbyśmy mieli przekichane?
Spokojnie. W sumie to my jakoś teraz nad tą lawą jesteśmy, <laughs> więc faktycznie. Ale to mniejsza.
Aj, ups. Trafiłem, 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 dałem radę.
Czekaj, bo ja tu, bo ja tu spadłem. Y, tu muszę... Na murek.
O, damn, na ten, na ten wskakuj.
Y. Au.
O no, o no!
Co?
Czekaj, zjadłem koksa.
Wpadłeś... Ja pierdzielę, stary, co ty zrobiłeś?
Ej, co jest? Co, co, co się stanęło?
Griz cię uratował! Stary, dlaczego wskoczyłeś na żyrandol, który jest nad lawą, kiedy parę metrów dalej mogłeś przeskoczyć na żyrandol, który jest bezpieczny?
Jak ty mnie... Oj, tam dobra, nie czepia się mnie. To wszystko pod wpływem emocji. Zobaczyłem tego z płynem kokosowym do rąk w oczach i się wystraszyłem, co? Po prostu stres mnie zżera.
Dobra, yy, nie wiem, dobra, nieważne. Zabierzcie e, Arawosa do wioski. To... Okej, a...
Mm.
Tego białookiego. Dobra, to e, cho, cho, chodź z nami, okej.
Dobra. Ja, ja rozwalam, ja rozwalam drzwi
Tak, to trzeba się stąd wydostać. O, dobra, możemy.
i zamkniemy ładnie ze sobą. Zapr- Zapraszamy, zapraszamy, chodź z nami wtedy. Oh my god.
Y, y, chyba uwięziliśmy tam Griza, ale to bez różnicy, dobra.
Y, weź zamknij te drzwi może.
Y, idziemy do wioski.
Griz sobie poradzi, przecież on potrafi latać. Lecimy szybko do wioski.
A co mu da latanie?
Ja, ja się obawiam, że, y, że, że, że po prostu to coś może być u nas w wiosce i coś teraz robić.
Y, że co, no?
Tego się najbardziej obawiam.
Ty, nie pomyślałem, że w ogóle coś takiego może... Zanim my dobiegniemy do wioski, to, to coś mogłoby już ją w sumie nawet zniszczyć.
Nie wiem, ja się obawiam. On mówił, że... Yy, co on tam wspominał? Że on jest silniejszy, czy co?
Y, ale kto? Znaczy Griz mówił, że to coś jest silniejsze, ale teraz powiedział, że już nie, więc chyba coś się zmieniło.
O Jezu, ty!
W sumie Griza nie było jakiś czas, to może on zbierał siły, czy co? Idziecie za mną? Idziecie.
Idziemy, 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 idziemy.
O, Griz za nami stoi się na nas patrzy. Miło.
Wiem, zauważyłem go wcześniej.
Ja dopiero teraz go zauważyłem. Ale no właśnie, wracając, może Griz zbierał siły. Cześć. I dlatego teraz już jest silniejszy niż to coś.
Nie wiem, no w sumie troszeczkę go nie było tak naprawdę, nie?
No i szczerze, z pomocą Aravosa damy radę. Właśnie, bo ta książka była napisana przez Aravosa, czyli w tej książce chodziło o Griza? To, to, ta przy sarkofagu. Tak.
Hmm.
Ale czekaj, bo mi się tu jedna rzecz nie zgadza. Y A nie, w sumie czekaj.
Ja mówiłem na samym początku, że tutaj się rozchodzi o Griza.
Dobra, nie, nie, nie. Y y dobra, wiecie co, nie, nieważne, ja już...
Zatkało cię, zatkało cię chyba.
Tak, zatkało mnie, ja już sam nie wiem, co się tu dzieje. Po prostu do mnie trochę nie dociera.
Dobra.
Ile wy macie lat, chłopaki?
Wiesz, co jest w tym wszystkim, że tak powiem, teraz najlepsze?
No.
Że wyszliśmy z tej katedry i y, jesteśmy już praktycznie przy wiosce. I za chwilę może się okazać, że albo ta wioska jeszcze istnieje.
Chociaż wieża Griza dalej stoi. Wieża Griza dalej stoi. Więc to chyba dobry znak.
Wiesz, jeżeli Griz jest silniejszy, to możliwe, że rzucił na nią jakieś czary tak naprawdę, nie?
No ale to co, myślisz, żeby ochronił tylko swoją wieżę, a naszej wioski nie?
Ale czekaj, czekaj, widzę, że wioska cała jest, jak się jaram.
Yy, dobra, mam tylko nadzieję, że jeszcze nasze domy są całe, bo tego jeszcze nie widzimy.
Pierwszy raz, pierwszy raz się tak naprawdę cieszę, że y, nic się nie stało naszej wiosce takiego, nie?
No.
Jak wracamy z jakiejś podróży, czegokolwiek tutaj.
Ale czy ta wioska w sumie... No raz chyba ucierpiała tak konkretniej.
O, uwaga.
Uwaga, na co uwaga?
Wow!
Co jest?
Yy...
Gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię. Ej, go też zgubiłem.
Nad tobą.
Co?
Yy, dobra.
A, okej. Dobra, dobra, nie wnikajmy, nie wnikajmy.
Było to... E, dobra, nasze domy stoi, wszystko tu działa. Chyba nic nie jest zniszczone. Nie wydaje mi się.
Czy ty rzuciłeś jakieś zaklęcie na naszą wioskę tutaj? Griz?
Właśnie, jakieś zaklęcie ochronne?
Żeby on nie mógł wejść?
Tymczasowe. Dobra, ale zawsze to lepsze niż nic. Czy jest jakiś sposób, w jaki możemy się bronić przed tym czymś? Bo w sumie, nie wiem, co, zrobić coś, żeby nie mógł wejść do wioski, cokolwiek?
Nie wiem, ja się obawiam.
Przegnać go. E... Dobra, a...
Czyli przypuszczam, że ten plan poznamy jednym słowem niedługo, bo Griz, znając życie, nie będzie chciał nam powiedzieć, jak to zrobić na razie. Zachowasz to dla siebie. Już cię troszeczkę poznałem, już cię troszeczkę poznałem. <laughs>
Co jest? Wydawało mi się, że coś za mną tupnęło, a to chyba nieważne, nie, nieważne, wydawało mi się.
To chyba ja, chyba ja tu pytałem, wiesz?
Ale zostałeś przede mną. E, ale dobra, nieważne. W tym odcinku to byłoby na tyle. Możecie napisać, jak myślicie, jak to się dalej potoczy. Griz napisał, że... Co on tam napisał? E, że trzeba go przegnać.
Trzeba być
Możecie napisać, jak myślicie, co możemy zrobić, żeby przegnać tego gościa z białymi oczami. Nie wiem, no.
Wiesz, co należy zrobić?
Co należy zrobić?
O, proszę cię bardzo. Cyk, cyk, cyk. Cyk.
A pro... O jeny, nie, nawet nie trafiłem, żeby cię zabudować.
Cyk.
Ale o, masz jeszcze tu u góry. Dobra, dzięki.
Ale tu miło, nikt mnie nie widzi.
Dzięki, że oglądaliście.
Uuu.
Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Na razie i cześć. Hejo!
A ja.